Od jakiegoś czasu miałem bardzo realistyczne sny i mogłem w nich robić, co tylko chciałem. Na początku głównie latałem i zwiedzałem różne miejsca, ale z czasem zaczynałem robić coraz gorsze rzeczy. Polubiłem bić przechodniów i rabować sklepy. Krótko mówiąc, robiłem wszystko, czego nie mogłem robić w prawdziwym życiu. Potem przyjeżdżali policjanci i próbowali mnie zatrzymać, ale w swoich snach byłem niepokonany, więc bez problemu sobie z nimi radziłem. Pewnego dnia, kiedy wracałem z pracy do domu, zauważyłem, jak ktoś znajomo wyglądający obserwuje mnie z daleka. Przyjrzałem mu się uważnie, aby sprawdzić, czy to ktoś, kogo znam, i wtedy to do mnie dotarło. Był to policjant, który próbował aresztować mnie w moim śnie. Jego wygląd był na tyle charakterystyczny, że łatwo było go zapamiętać. Jego oczy były nieludzko duże, podbródek długi i spiczasty, a skóra miała czerwoną barwę. Co on tam robił? Przez chwilę myślałem, że to sen, jednak tak nie było. Podszedł do mnie z obojętnym wyrazem twarzy, chwycił mnie za kołnierz i podniósł do góry. Byłem zaskoczony jego ogromną siłą. Zacząłem do niego krzyczeć, co ty wyprawiasz? Na szczęście przechodnie zareagowali i powstrzymali go, a ja odszedłem. Mężczyzna patrzył na mnie do samego końca, aż zniknąłem mu z oczu. Byłem tak przerażony, że tej nocy nie bawiłem się już w moim śnie. Przez parę następnych dni zachowywałem się normalnie w swoich snach, ale w końcu znów zacząłem się w nich bawić, żeby trochę odreagować stres. Włamywałem się do różnych domów i robiłem krzywdę innym. Kilka dni później, kiedy szedłem do pracy, ktoś złapał mnie za ramię, a kiedy się obróciłem, ponownie ujrzałem policjanta ze swojego snu. Zanim zdążyłem zareagować, mężczyzna zaczął mnie dusić. Przerażony zapytałem, dlaczego to robi, na co ten, patrząc mi prosto w oczy, powiedział: nie zakłócaj porządku naszego świata. Duszony, próbowałem złapać choć odrobinę powietrza, aż w końcu ludzie wokół nas rozdzielili. Wtedy uciekłem w zakłopotaniu. Od tamtej pory mężczyzna pojawiał się w moich snach każdej nocy, a ja przestałem bawić się w Boga i od tego czasu nie spotkałem go już w realnym świecie. Wciąż nie wiem, co o tym wszystkim myśleć. Kim on właściwie był? Wiedział wszystko o tym, co robiłem w moich snach. Czy w świecie snów naprawdę żyją ludzie? Jak w równoległym wszechświecie?